Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale, ale strzał w górę, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina. Tak nagle właściwie siedzę sobie tutaj, przyglądam się tutaj mojej takiej malutkiej pozycji otwartej testowo tutaj na YouTubie, a tu nagle pał, taka świeca do góry. I tak od razu zastanawiam się, jak tam moje inne pozycje, na przykład, nie wiem, X R P, jak X R P w ogóle się miewa. Zresztą na Twitterze mówiłem o X R P i o pozycji na X R P. Okej, X R P podobnie. A więc tutaj, <laughs> tutaj również. Ciekawe, jak tam mój bocik. A, bocik pewnie sprzedał parę rzeczy. Bocik, bocik ma się również dobrze, zobaczcie. Bocik. A, jak tutaj wygląda w ogóle to, te procenty. Okej, więc bocik również ma się dobrze, szczególnie, że a, no właśnie, zaraz przejdziemy do tego, ale jedną rzecz tylko chciałem z rana powiedzieć. A, bo jesteśmy dzień po, dzień po wyborach, a właściwie pierwszy dzień, e, jeszcze totalnie wyników takich konkretnych, e, dokładnych nie znamy, ale znamy wszystko i jedną rzecz tylko podsumuję, ponieważ e, kilka dni temu właściwie miałem film mniej więcej, o którym mówiłem o wyborach. I powiem, że tak, że robiąc to samo i oczekując innych rezultatów, to, to się po prostu jest chyba jakimś ograniczonym umysłowo. I niestety wiele osób w taki sposób postępuje. Robi to samo i oczekuje innych rezultatów. Um, Wszyscy jesteśmy okłamywani przez tych samych ludzi w kółko. I... Ale Polacy nie lubią słyszeć prawdy. Większość ludzi nie lubi słyszeć prawdy. Może nawet nie powinienem powiedzieć Polacy. Ludzie ogólnie nie lubią słyszeć prawdy. I dlatego łatwiej jest przełykać takie słodkie kłamstewka niż i potem miękko być rozczarowanym, niż usłyszeć bezpośrednio w twarz prawdę. Więc P O kłamie, PiS kłamie, Lewica kłamie, Hołownia kłamie, um, jak się ten jołop nazywa, co zapuścił bródkę i myśli, że jest kimś innym, a Kosiniak też kłamie. A więc e, wszyscy kłamią. Ale wiecie co? Wróćmy do rzeczywistości. Pieprzyć Matrix, zadbajmy o siebie, o swój własny e, interes. I mm, nawet tak sobie myślę, że warto sobie zrobić taką listę. I, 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 i miałem kiedyś przykłady, nie wiem, um, Reguła pięćdziesiąt pięć, czyli nie martwmy się e, nawet pięć minut tym, co nie dotyczyć nas będzie przez następne pięć lat. A, ale tu mam też regułę pięćdziesiąt pięć. Reguła pięćdziesiąt pięć lub e, test pięćdziesiąt pięć, powiedziałbym. Napisz sobie pięć rzeczy, które osiągnąłeś i jesteś z tego dumny, a następnie napisz sobie, co chciałbyś osiągnąć przez następne pięć lat. I przypuszczalnie dziesięć takich rzeczy. I każdej z tych rzeczy nadaj punkcik od jeden do dziesięciu, co znaczy jeden, że możesz to osiągnąć bardzo szybko, w przeciągu roku, dziesięć możesz to osiągnąć w przeciągu następnych dziesięciu lat. Czyli coś, co chcesz osiągnąć w pięć lat, możesz osiągnąć prawdopodobnie w dziesięć, ponieważ jest to jeszcze bardziej pracochłonne, skomplikowane, czy wymaga czegoś. I popatrz na te wszystkie numerki i zobacz, jak bardzo krótkoterminowo czy długoterminowo jesteś ustawiony. Wyciąg z tego swoje własne wnioski. To jest taka, to jest takie bardzo graficzne przedstawienie sobie tego, co właściwie się, co właściwie się dzieje u nas w życiu i jak mamy swój mental ustawiony. To jest taki test naszego mentalu, tak jak wiecie, w gazecie Przyjaciółce czasami były takie testy tam, o, czy jesteś jakiś tam i tam, wiesz, wypełniasz tak, nie. No właśnie, kto tutaj pisze? Piotr Żurek w nawiązaniu do mojego, <laughs> do mojego hasła wybory dwa tysiące dwudziesty trzeci pisze, że są tylko dwie rzeczy nieskończone, a więc wszechświat oraz ludzka głupota, choć ten pierwszy nie jest Einstein pewny, czy to, czy to, czy to jest nieskończone, ale, ale coś w tym jest. Widzę, że tutaj komentujecie tutaj ostro ten, ten wpis. No ale tak to wygląda z perspektywy. Zamykali w domach, rujnowali biznesy, karali, pisali mandaty, zabraniali, kazali w ro- na rowerach w maskach jeździć, prawda? A teraz wszyscy zapomnieli, poszli, oddali na nich głos i dobra jest, bo powiedzieli coś innego. Nagle, nagle, nagle mówią prawdę, prawda? No, dokładnie. E, gdzieś tam szczeliły szampany, Moskwie, Mińsku, czy jak tam. Jeden, dwa, trzy lata pod butem. Za mało. Dokładnie. Za mało. Za mało, bo skoncentrowaliśmy się na jakiejś jednej historyjce, że coś tam, gdzieś tam, a nie widzimy tego, co się działo przez dwa, trzy lata. Jak zawsze, konkluzja. Nie wiem, co lepiej, dla kogo, co lepiej. Dla mnie lepiej by było, jakby nie było ani PiSu, ani P O, a już definitywnie nie, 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 nie lewicy.
Jestem załamany, ile takich czarnych owiec, porażka. Zastanawiam się. Porażka, bo PiS przegrał, nie za, zapłakaj się za bardzo. No to chyba nie rozumiesz, co ja napisałem, jak zwykle. Wiele osób nie rozumie. Jaki wynik by mnie zadowolił? Hm. Jaki wynik by mnie zadowolił? Ja, ja chciałem, żeby cokolwiek się zmieniło, żeby, żeby mieli inni ludzie wpływ, co najmniej wpływ na to, co się dzieje. Nie chodzi o dyktaturę, chodzi o wpływ. W tym momencie e, mamy tych samych ludzi. Ja już wystarczająco przeżyłem długo, że pamiętam, jak Donald mówił, liczy się tylko miłość, bla, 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 a potem wydymał ludzi. Jak ktoś powie o podwyższeniu podatków, to go wyrzucę z mojego gabinetu, bla, bla, potem podwyższa podatki, podwyższa, wszystko było inaczej. Tak jak powiedziałem, gościu kłamie. Gościu nawet obecnie kłamał na różnych tych. PiS tak samo kłamie. To są ci sami ludzie, ci sami ludzie. Um, Mentzen jego mać, dokładnie. Więc um, nie, nowi ludzie nie będą mieli wpływu na tą politykę i to jest problem. To nie jest, że my chcemy dyktatury innego rodzaju. Chodzi o to, aby był zrównoważony głos. Nie ma tego zrównoważonego głosu. Więc będziemy lecieć jak ze ściany. No ale dobra. Um, wróćmy, wróćmy do, wróćmy do naszych, do, wróćmy do naszych rzeczy. A więc, e, tak jak mówiłem, a mój spot bot, którym tutaj mówiłem niedawno jeszcze, był na minusie, a więc minus tutaj dwieście procent, to dwieście procent, słuchajcie, to jest jakoś tam rocznie A P R, czyli annual, rocznie obliczany procent, gdyby wszystko szło tak, jak szło. Ale teraz, gdybyśmy tam sobie na to popatrzyli, to zobaczmy, mamy pięćdziesiąt pięć osób skopiowało tutaj te ustawienia ode mnie. Ok, mam nadzieję, że te ustawienia dają Wam podobnie zarobić jak i mi. I tutaj widzimy, jak to wygląda w tej chwili. A, a czekajcie, czy damy radę to odświeżyć, bo tutaj powinno się już co nieco zmienić. A więc um, detale, detale, positions, pozycje. O kurczę, popatrzcie, to wszystko zostało sprzedane, te ceny zostały, nie, nie, to są ceny zakupu teraz ustawione, a tutaj były ceny, które były do sprzedania i to wszystko zostało, zostało sprzedane. Teraz następna sprzedaż jest dwadzieścia osiem, więc tak to, tak to wygląda. Całkiem ciekawo. Więc e, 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 no co?
Chodzi o to, że w międzyczasie, o dwadzieścia osiem, może właśnie za chwilę dobijemy do dwudziestu ośmiu. Co się w ogóle wydarzyło, że nagle bitek tak podskoczył w górę? A, może bym tutaj po, przy okazji obstawił tutaj mojego stop lossa. Właśnie, pokażę Wam stop lossa, jak się ustawia. A więc dodajemy stop loss i damy go na dwadzieścia siedem. Czyli tutaj i tutaj mamy take profit, a tutaj mamy stop loss. I stop loss damy sobie na, powiedzmy tutaj na dwadzieścia siedem. Kiedyś z kimś rozmawiałem i ktoś mi powiedział, że na, nie, wie, nie wiedział, że stop lossa można ustawić na plusie. No i oczywiście, że można. I tutaj widzimy dwadzieścia siedem, odpali ci tu twój stop loss i twój profit będzie wtedy zero zero dwa, czyli trzy procent. To jest mój profit, czyli minimalny oczekiwany zysk w tym momencie jest trzy procent. Więc tak wygląda, tak wygląda ten stop loss. Um, właściwie w dobrym miejscu powinienem go postawić. Właściwie ja lubię to mieć takie dziesięć procent minimalny oczekiwany zysk, więc ja bym sobie go tutaj podniósł, ale to później sobie ustawię dokładnie, gdzie to powinno być. Tak to, tak to wygląda. A jeżeli chodzi na przykład o jakieś tam takie szybkie akcje typu, um, typu na przykład X R P czy coś w tym stylu, no to tutaj również jakiegoś stop lossa można ustawić wtedy. Tutaj również stop lossa jakiegoś ustawić. O. I znowu trigger price. Czekajcie, bo zapomniałem, jak tutaj wygląda cena. Czyli stop lossa bym ustawił na przykład na czterdzieści osiem siedemdziesiąt. czterdzieści osiem <clears throat> i tutaj siedemdziesiąt. I znowu, i tutaj mamy trzy procent też, mniej więcej, zysku. No i tak to wygląda. I to jest taki, to jest mój taki e, typowy, e, typowy trading, kiedy wiemy, e, kiedy pro-, prawdopodobieństwo tego, że coś pójdzie w naszą stronę, jest bardzo duże i dlatego ustawiamy się w taki, a nie, w taki, a nie inny sposób. W ogóle jeżeli, e, tradujecie, czy to tradujecie na Bybicie, gdzie na Bybicie potrzebujecie sobie tutaj zweryfikować swoje konto. Ja pokazywałem, ja tutaj najlepiej zweryfikować to po prostu, e, prawem jazdy i, i sprawa z głowy, ale jeżeli tradujecie, a nie chcecie weryfikować swojego konta, no to polecam, e, mexc. Obie giełdy, obie giełdy macie w linkach pod spodem. mexc, otwieracie konto i tutaj nie musicie weryfikować swojego konta. I jak to mexc, jak mexc ma dużo, dużo więcej różnego rodzaju ciekawostek, e, tutaj, które możemy tradować, jak na przykład ja ostatnio Loom dosyć sporo tradowałem, bo tutaj było, było gorąco na tym Loomie i tak dalej, ale to jest już, e, powiedziałbym, bardziej ryzykowne i bardziej dla zaawansowanych, więc, e, Tak, tak to widzę. W ogóle zauważam, że <laughs> tutaj sporo osób mówi o tym, o tym, że moje rozkminy o tradingu można słuchać, mimo tego, że się powtarzają. Dokładnie, bo te rozkminy, one się powtarzają dlatego, ponieważ a, właściwie ten trading jest bardzo powtarzalny. To, co robimy, jest bardzo powtarzalne. To nie jest, że za każdym razem musimy mieć coś innego. Za każdym razem musimy albo chcielibyśmy mieć podobne obstawienia i w podobny sposób to tak rozegrane, abyśmy po prostu mogli, mogli sobie tutaj spokojnie tradować i nie czuć, nie czuć emocji podczas tego tradingu. Tak jak patrzymy tutaj teraz na wykres i widzimy tą świeczkę w górę i, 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 i powinniśmy czuć w tym momencie dosłownie zero emocji, no po co się tutaj ekscytować tym choćby, że bitek idzie w taką stronę. Wiedzieliśmy, że pójdzie, oczekiwaliśmy tego, więc wszystko jest, wszystko jest zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Tak samo jak obstawiałem tutaj tego trading bota, prawda? I też tutaj, kiedy, kiedy o nim mówiłem i, i obstawiliśmy go i nagle, wiecie, patrzymy, a tutaj jest minus dwieście i od razu pojawiają się jakieś tam śmieszne komentarze, że, że wiecie, typu, że mm, śmieszne komentarze typu, że wiecie, czekajcie, że o, już coś tam, że nie wiem, tak bywa, albo no, no tak bywa, to I T, I T akurat wie, o co chodzi, nie? A, sorry, to ja dołączyłem też, dobre. <laughs> Czyli dołączył i z, z, zjechał ceną. Po prostu to jest, to jest normalność. My to, my to znamy, my sobie z tym, jeżeli ktoś jest dłużej, dajemy radę, wiemy, o co chodzi. To jest, to nie jest tak, że wyczujesz moment i, i, i wchodzisz, wiesz, wchodzisz w pozycję dosłownie na trzy sekundy przed tym, jak nagle Bitcoin strzela taką zieloną świecę. Wchodzisz w pozycję, jesteś ustawiony, ponieważ widzisz wszystko, co się dzieje i w jaki sposób to się rozgrywa i oczekujesz tej zielonej świecy w taki właśnie sposób. No piękna zielona świeca, no. Coś takiego właściwie, na coś takiego właściwie człowiek czeka i to jest, to jest coś, co, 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 co właśnie wrzuca uśmiech na twarz i sobie myślisz, ale czad, dokładnie. To jest coś, co, co właściwie po to właśnie tradujemy, dla takiego czegoś. Mamy pozycję, wszystko się zgadza, wszystko jest wyczekane, tutaj czekamy, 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 widzimy, że się dzieje tak, jak chcemy i na chwilę mamy pał.
I to jest właściwie rynek krypto. W przeciwieństwie do rynków tradycyjnych, o których czasami lubię wspomnieć, ponieważ ludzie z rynków tradycyjnych są śmieszni. Tutaj wam coś pokażę. Ktoś tutaj pisze, ktoś tutaj pisze o, a tutaj, o, o, że Lockheed Martin jakieś tam coś tam i nagle akcje rosną, wszyscy się cieszą i tak dalej. Ok, otwieram roczny wykres Lockheed Martin. O, szału nie ma. W, w krypto to by był, to by była porażka taki wykres. Albo marazm. To jest to, co, co, co wiecie. To jest, to jest, to jest, to jest roczny, roczny wykres Lockheed Martin. Weźcie sobie teraz, otwórzmy roczny wykres e, e, przykładowo Bitcoina i zobaczmy, jak, jak, jak to wygląda. Zupełnie inaczej. A, ciekawe to jest. Um, dobra, więc e, podsumowując dzisiaj, robiąc to samo i oczekując innych rezultatów, to definitywnie powinniśmy przemyśleć temat, co, co jest nie tak z nami, jeżeli tak właściwie robimy. Nie chodzi tutaj nawet o, nie chodzi tutaj nawet o, o, o wybory ani nic w tym stylu. Chodzi o zwyczajnie o, o nasze, o nasze, nasz mental, prawda? I następną rzeczą e, trzeba sobie zdać sprawę, że Matrix rządzi się swoimi prawami. Jeżeli damy się zamknąć w Matrixie i podążać tak, jak nam e, ustawiają rzeczywistość ci, na których większość tak chętnie głosuje, nie pamiętając o tym, co, co się dzieje i, i dlaczego w ogóle się działo i jak, no to, no to w takim razie, no to w takim razie to jesteśmy w tym kółeczku, robimy to samo, oczekujemy innych rezultatów, ale mamy swoje, mamy swój, mamy swój równoległy świat. Każdy jeden człowiek może wyjść z tego Matrixa i zobaczyć, ustawić swoje własne reguły. Nie ma lepszego momentu w ogóle, aby zainteresować się kryptowalutami, zainteresować kogoś kryptowalutami, niż właściwie ten moment, kiedy jest taki dołek, kiedy jest bessa, kiedy się nic nie dzieje, bo to jest ten moment, kiedy właściwie jest czas na to, aby się takim czymś zainteresować. I spisać sobie, jeżeli nie w głowie, to spisać sobie na kartce swoje cele do osiągnięcia przez następne pięć lat, ponumerować, sprawdzić nasz mental długo czy krótkoterminowy, kiedy obstawimy jeden do dziesięciu. jeden znaczy, że coś możemy osiągnąć w rok, dziesięć coś możemy osiągnąć w przeciągu dziesięciu plus lat i wtedy widzimy na podstawie tych wszystkich celi, jak bardzo jesteśmy skupieni i jak na jakim czasie. I wizualnie, jeżeli mamy coś ogarnięte, to jest to na pewno o wiele, wiele łatwiej do, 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 przemyślenia niż, niż e, gdy tylko i wyłącznie w głowie mamy tylko coś i nam to po prostu pojawia się i znika, zapominamy. Matrix nas zasypuje innymi problemami, my tego już nie widzimy, nie pamiętamy. Ile razy mamy coś takiego, że mamy jakiś w głowie jakiś quote, jakiś, jakaś, jakąś myśl o czymś mamy sobie pamiętać, a za jakieś pół dnia już w ogóle zapomnieliśmy i myślimy, to o czym ja to miałem pamiętać? Nie wiem, czy to tylko ja tak mam, ale, ale jak tak macie, to chętnie, <laughs> chętnie usłyszę, czy to, czy to jest tylko moja przypadłość, czy nie. Stąd też e, długopis i kartka. I właściwie kiedyś oglądałem taki film dawno, dawno temu, jeszcze byłem gówniarzem e, dziewiętnastoletnim. E, czy film, właściwie to był film e, dokumentalny o e, Onassisie. Onassis? Onassis, ten, co był takim potentatem. E, On się nawet z tym Jacqueline Kennedy ożenił i tak dalej. I co mnie zainteresowało tam i co sobie zapamiętałem i wbiłem do głowy w, w tamtym czasie i było ciekawe, co potem, potem próbowałem wiele lat różnego rodzaju, różnego rodzaju sytuacjach sobie to wprowadzić w swoje życie, to jest to, że Onassis miał ze sobą zawsze jakiś taki malutki notesik, gdzie miał zapisane lub zapisywał sobie na bieżąco coś, co było dla niego ważne i nie chciał tego zapomnieć. A, i powiem wam, że to jest całkiem ciekawy patent. To był bardzo ciekawy patent. Taki gość z takim notesikiem. Wiem, że mamy teraz telefony, możemy to w telefonie mieć, możemy mieć jakkolwiek, no, ale na przykład kartka i długopis przy, przy twoim biurku czy stanowisku pracy, czy czymkolwiek nie jest, nie jest, nie jest głupim pomysłem. A, i definitywnie wtedy, kiedy pomyślimy sobie o tym, że wiecie, że robimy coś nowego po to, aby oczekiwać nowych rezultatów, wychodzimy spoza takich swoich stałych ram. A, i również jedną rzeczą, którą warto jest, to jest czasami usłyszeć prawdę, a więc nawet samemu sobie powiedzieć prawdę, bo to jest też, to jest też ważne. A, no i tyle. Jesteśmy w krypto po to, aby właściwie nie być absolutnie zamkniętym w Matrixie. No ale z tego, co, z tego, co widzimy, Matrix będzie, Matrix będzie nas osaczał z każdej strony, ale to nie ma znaczenia. Trzeba zadbać o siebie i obserwować wszystko z jakby z bocznej, z bocznego, równoległego toru, uśmiechając się do wszystkich tych, którzy dają się w taki sposób, że tak powiem, W kółko, no nie chcę używać tutaj e, słów niecenzurowanych, więc, więc, więc nic nie powiem. Ale wiemy, o co chodzi. A, dobra, jeżeli Wam się materiał, który, materiały, które e, nagrywam, podobają, to nie zapomnijcie kliknąć lajka, skomentować, zasubskrybować kanał. I jak chcecie zerknąć do historii mojej, jak wyglądało, jak wyglądały moje ostatnie lata w krypto i co się zmieniło, to zerknijcie do historii i zobaczycie dlaczego. E, Dlaczego e, mam takie zdanie, jakie mam i jak bardzo wszystko się zmieniało z czasem. Na dziś tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.